As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit open. Yes, thank you. Yes.
Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnej grze z Humble Choice w styczniu, tym razem The Henry Stickmin Collection, czyli gra, która jest de facto trochę interaktywną animacją. Coś na zasadzie wybierz swoją przygodę, w której to mamy postać Stickmana, tak? Takiego patyczaka i wybieramy dla niego opcję, a potem oglądamy jego skutki, tak? I mamy wiele różnych zakończeń, w zależności od tego, co wybierzemy w trakcie rozgrywki, więc mamy rozgałęzia się wszystko. Gra polega na tym, żeby wybrać jak najwięcej rzeczy, jak najwięcej rzeczy zobaczyć. Porażki, sukcesy i tak dalej, więc no właśnie to głównie po to, żeby się pośmiać, więc spróbujmy włamać się na głośno, proszę bardzo. O, o! No, <laughs> chyba nie kliknąłem. Jeśli ktoś pamięta erę gier flashowych, to tego typu gry istniały tam i to są takie się zebranie tych gier i dostępne na Steama. Flash już nie jest wspierany, więc to ma sens, dobra. O! Pięknie. Jak to się nie udało, co? Dobra, mam jednego. Czyli oprócz tych momentów, w których mamy wybór ograniczony czasem, musimy coś kliknąć lub kliknąć jakiś obiekt, niekoniecznie wybór, no to gra jest bardzo, bardzo statyczna. Mamy coś innego.
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section.
Roger that. We're preparing to engage, over.
Dobra, idzie nam średnio.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a... Crap.
<laughs>
Nice shot.
Nie trafiłem.
<laughs> Wait.
Nie wiem, że się udało. A no tak. A to <laughs> plan był dobry tylko.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Jeszcze jedna gwiazdka.
Wave goodbye to your head, wanker! Sir, place your hands where I can see them.
No dobra.
Ah.
Udało się. Za pierwszym podejściem. Za pierwszym podejściem. Jak widać, skończyłem jedno zakończenie z trzech i miałem 6 z 40 unikalnych porażek. Zrobimy to jeszcze raz może. Tylko tym razem skipnijmy sobie intro i chcemy się zakraść. Jak ninja. O, dużo wyboru. Nie wyszło. Zwykle najbardziej absurdalna rzecz pomaga. To rzeczy nigdy nie pomogło. Teleport. Czy udało się? W tym środku, tak jakby. Tabelka niewidzialności? <laughs> Dobra. Dobra. Drobniak.
Oh, look, a penny.
O, no i się udało. War Rifle. Tak podejrzewam. <laughs> Okej, dobra.
O, jak Mission Impossible. Młotkiem. Nie ma żadnych laserów, zabezpieczeń?
Whew.
Ser, wiadomo, ser. Wygląda jak coś... Nie? Tyle? <laughs> Tak, myślałem, że się uda. Trochę klisze. Gwiazdką.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah.
To musiało boleć. No, chyba wszystko. 2 z 3, więc mógłbym jeszcze jedno zostało. I tylko 13 unikatowych porażek notabene. Tak czy inaczej, tak jakby podsumowuję całą tę grę. Cała jest taka wypakana takim humorem, odniesieniem do popkultury. I przypomina stare dobre czasy, kiedy grało się we flashówki, więc ja osobiście polecam. Chociaż tak jak mówię, to nie jest taka gra, że jest tam dużo gry w niej, to nie, to nie. Ale można się pośmiać, jeśli ktoś lubi takie rzeczy. Więc tak jak mówiłem, osobiście polecam. A dziękuję wszystkim za uwagę. I muzyka.